Cześć, witajcie na kanale TechSquad. Dzisiaj mamy do taki krótki film do zaprezentowania nową, właściwie po aktualizacji e, nakładkę autorską E M U I Huawei E M U I dziesięć zero jeden. Jak widzicie tutaj e, Always on Display jest, e, tam jest kilka do wyboru, to można sobie też dokupić. E, Jest to trochę, trochę powiększone. Tu akurat można sobie e, takie są, taką sobie wybrałem, że można sobie zmieniać kolory. E, Może przejdziemy do tego. Jak widzicie, tutaj też jest, e, można sobie wybrać e, trzy rodzaje takich animacji do odblokowania palcem, odciskiem palca. To pokażę Wam, jak to jest tutaj, jeżeli chodzi o ten Always on Display. W Huawei jest to zawsze na ekranie. E, Tu akurat, tak jak wcześniej Wam powiedziałem, wybrałem sobie taki, że zmienia kolor w zależności od pory dnia. Można sobie włączyć taki zwykły, tutaj z takimi, no takie można trzy D sobie uruchomić, zegary analogowe, bądź też tutaj sobie można pobrać więcej. Jest coś w rodzaju takiego sklepu. No jest trochę do wyboru tego. Co jeszcze? No tutaj na pewno jest polepszenie szybkości, to jest odczuwalne przy użytkowaniu, użytkowaniu telefonu. Tutaj jest na przykładzie akurat P trzydzieści Pro. Jest to trochę zauważalne, działa troszkę szybciej. Jest też tutaj poprawione połączenie z innymi urządzeniami Huawei. Mamy tutaj też asystent, asystent Huawei. Tu możemy sobie wybierać, podpinać sobie na przykład no, w takie skróty, muzykę, filmy, zdjęcia ulubione. Możemy dodać sobie coś do notatnika. To możemy sobie tutaj wybrać, podpiąć do góry. Możemy sobie tutaj no takie czas korzystania z aplikacji, ewentualnie tutaj takie dodatkowe subskrypcje możemy sobie zrobić. No i tutaj możemy też swoje wiadomości przeglądać, konfigurować tutaj, z jakiego kanału chcemy te wiadomości mieć dostarczane. No działa to fajnie. Możemy sobie też zasubskrybować, o właśnie gdzieś tutaj Wam pokażę. All Tips to są takie O, wiadomości pogodowe, czas korzystania z aplikacji dzisiaj, czyli takie przypomnienia wyskakują. Też informacje o, o pogodzie, jak na przykład na następny dzień zapowiadają deszcz, to też taka informacja, powiadomienie się pojawia. Eee, co tutaj jeszcze eee, działa? Eee, no, kilka, kilka tutaj motywów e, dodano, tapet też nowych. No, taka tutaj autorska, autorski motyw tutaj właśnie mam uruchomiony. Są też tutaj dodatkowe tam jakieś tam tapety też animowane. Także troszeczkę się zmieniło. Nie ma co prawda tutaj asystenta Cydia, tak jak jest w P czterdzieści. Nie wiem dlaczego, czy to jeszcze nie działa po polsku. Być może, że będzie w późniejszym czasie to dołączone, bo tak jak tutaj mamy na przykład ustawienia, to u mnie na przykład nie ma tego w ustawieniach asystenta, tak jak na przykład P czterdzieści jest, więc nie wiem dlaczego, być może tutaj nie, nie działa to, ale może kiedyś to będzie, to będzie uruchomione. No, także dzisiaj taki krótki filmik, taki krótki filmik, więc zapraszam do komentowania, subskrybowania kanału. No i cześć.